No i dobra, kochani, witajcie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Tomb Raider trzy The Adventures of Lara Croft.
Na pewno się nagrywa.
E, tak, na pewno się nagrywa, to już jest sprawdzone, nagrywałem podwójnie jeszcze próbki, także wszystko jest spoko. Słuchajcie, wita się z wami ponownie D J Samkowski and Andy. Tak, ostatni odcinek nagrałem <clears throat> osobiście bez niego z tego względu, że no niestety moja próba nagrywania była tragiczna.
Trzy godziny miał zrobić.
Tak, właściwie trzy cztery godziny spędziłem nad ostatnią planszą. Po prostu Temple Ruins zapamiętałem sobie już do perfekcji, wiem gdzie iść, wiem gdzie są wszystkie sekrety, także jeżeli, także jeżeli macie wątpliwości, to pytajcie śmiało, zapraszam na kanał, bądź też na Facebooka, wszystko jest yy, podane na spokojnie na YouTube.
Zmieniło się na wyciąg.
Okej, dobra, mm, teraz tak, mm, nie, zanim w ogóle... Zacznijmy od tego, że ja w ogóle tej planszy nie lubię. Plansza się nazywa The River Ganges bodajże. The River Gan-, Ganges? Ganges? Gan-, Ganges.
Pięć.
Powiem wam tak, ogólnie tej planszy nie lubię, z tego względu, że <clears throat> jest koszmarna i okropna. Ale myślę, że to zaraz w miarę możliwości jakoś sobie <clears throat> potrafimy dobrać, yy, do perfekcji. Yy, dobra, ale to co będzie później, to ja wam później dokładnie powiem, co chcę zrobić. Okej, idziemy najpierw po sekret. Powiem wam, że Powiem wam, że też byłem na początku w szoku, bo zawsze miałem z tym sekretem duże problemy.
Jezu, gdzie jest
Naprawdę, nigdy go nie, nigdy nie wiedziałem, że to jest jakiś sekret. Dopiero od niedawna, jak zacząłem tak często grywać w te Tomb Raidery, to to się wszystko znalazło, to się wszystko raptem odnajduje. Będę robił bardzo często zapisy, bo tu bardzo szybko można spaść. A jeżeli spadniemy, to, to... No spaść nie możemy w każdym razie, bo będziemy mieć problemy duże. A rety, tak. Poniedziałek, siedemnasta prawie na zegarkach. Jestem po audycji, kolejnej audycji, kolejnych, y, uwielbieniach przez słuchaczy, kolejna dawka muzyki. No myślę, że niedługo także pojawi się coś nowego, jeżeli chodzi o właśnie premierę muzyczną. Przynajmniej taki mam zamiar. Niestety moja laba też już się powoli zaczyna kończyć, już od wtorku, od środy normalnie do roboty na rano. <clears throat> Zaczynają mi się dniówki. Może to i nawet w końcu lepiej.
O, nie mocno.
Nie, nocki nockami, ale już po prostu mam dość mm, siedzenia i praktycznie nic nie robienia w domu, albo co chwilę tylko nagrywania i, i takiego właściwie...
Coś trzeba robić.
No, coś trzeba robić, żeby ten czas jakoś...
Teraz widzisz, jakie jest przerąbane życie w YouTubie. Wszyscy mi mówią, że to eee, proste, czemu nie dajesz?
Życie, życie w YouTube...
A to jest trudne.
Życie w YouTube jest lepsze, jeżeli faktycznie tego życia czasami nie ma.
No nie, jak ja czasami mam nagrywać trzy filmy, to już mi serka wie. Na przykład podziwiam tych, którzy nagrywają osiem odcinków Na przykład do przodu, potem tylko publikują co dwa dni.
O masakra, można i tak. Dobra, mm, ogólnie rzecz biorąc,
Ogólnie rzecz biorąc, telefon ci dzwoni.
telefon mi wibruje, chyba dostałem S M S. Teraz tak, najpierw pójdę sobie tu. <clears throat> No to jest pierwszy sekret. Właściwie taki, mówię, nie wiem, czy mniej znany, czy bardziej powszechny, bardziej popularny, po prostu nie wiem, ale z tego co widziałem, niektóra rzadko, żeby który tam y, YouTubeowicz wchodził i odwiedzał to miejsce.
YouTube'owicz powiedziałeś.
YouTubeowicz, tak, osoba, która sobie lubi czasem bardzo często ponagrywać tego Tomb Raidera. No myślę, że ten odcinek już w ogóle też przejdzie w miarę błyskawicznie i uda mi się to jeszcze dzisiaj zakończyć motyw dżungli. Motyw Indii, mo może tak, bo my ogólnie jesteśmy w Indiach. Dalej ciągniemy te nasze piękne Indie. Przypomnę, że Indie znajdują się w Chinach, a nie jak to kto, jak ktoś to kiedyś... Yy, Boże, w Azji. A nie, no właśnie.
<laughs>
To jest ten błąd, na który ja się właściwie też dałem robić.
Nie znajdują się w Indiach.
Indie znajdują się w Azji, natomiast ktoś kiedyś powiedział, że Indie, no jak? Indie to przecież czyste Chiny. No, a propos Chin i tego, że nie można tu wpadać, mogę wam pokazać, gdzie to mniej więcej wyleci, no ale to tak ciągnięcie tego wszystkiego, mogę nawet przyspieszyć ten motyw. A tak, to, to nie tu, tylko tu. Ogólnie cała sprawa polega na tym, że mm, <clears throat> będziemy w miejscu, w którym
Który...
i tak dojdziemy kilka razy, no tutaj też, tak, tutaj też będziemy. Też będziemy, ogólnie nawet nie wiem, gdzie płyniemy. Z prądem, płyniemy z prądem, tak.
Prądem! Aleluja i do przodu.
Ale do przodu. Dobra, wiecie co, nie chce mi się tego wam pokazywać. W każdym razie dojdziemy do pewnego wodospadu, z którego i tak nie spadniemy i tak, więc nie ma sensu właściwie.
Tak się zbagujemy i gra się wyłączy.
Nie, po prostu Lara będzie się ślizgać, także. Mhm. Zaczynają się ala fajne skoki w Tomb Raiderze.
To nie jest prosta gra.
No, jak już wspomniałem na początku, to nie jest gra prosta. Naprawdę, uwierzcie mi, tak jakbyście grali w tą grę pierwszy raz, to... No...
Się posrali.
Andy jak zobaczył pierwsze odcinki, to już stwierdził, Boże, w co ja...
Ty grasz?
No kurna chata, no! Nie wierzę.
To uwierz.
Dobra.
Uwierz, wiara nie ma z tym nic wspólnego. No dobra, może jednak ma.
<laughs>
Uwierz, to, to uda ci się.
Dlaczego tak? No, ale ogólnie to, co tu jeszcze będziemy przy... To, co tutaj jeszcze gramy, a to, co będziemy dopiero grać, to sami się przekonacie, że jest to jedna wielki, jeden wielki koszmar i w ogóle nie wiem, po co kto w ogóle stworzył tą część. Jednak mimo wszystko, z tego, co gdzieś tam słyszałem, ludzie bardzo lubią do tej gry wracać. Najwyraźniej mają powód.
Sentencja.
Tak, sentencja do gry.
Czekaj, jak sent... Sentyment!
Sentencja! Sentyment!
Sentencja to się, to, to, to co innego jest.
Oczywiście, że chodzi o sentyment.
O Boże.
Mamy, mamy dzisiaj dzień bardzo dziwnych skojarzeń, bardzo dziwnych wyrazów, także nie słuchajcie nas najlepiej w ogóle, bo czasami...
Najlepiej wyciszyć te dźwięki, po prostu patrzeć na film.
No, wyciszmy te dźwięki wszystkie i będzie z głowy. No w każdym razie mówię, najgorsza, znaczy najgorsza, no nie, ona nie była najgorsza wcale, po prostu ta plansza już przyszła, musiałem jej po prostu przez pewien dłuższy okres strasznie śledzić. Temple Ruins zakończone powodzeniem na szczęście. E, z małym problemem, że tam <clears throat> niedokładnie pokazałem jeden moment, no ale to i tak w wodzie się wszystko zawiesiło, bo brakowało mi miejsca, więc nie będę też tutaj nagrywał specjalnie tego jeszcze raz, albo tamtego momentu, żeby wam pokazać, że faktycznie wpłynąłem i ominąłem po prostu wir, który mi tam do drugiej dźwigni, żeby w ogóle włączyć te całe prądy, by zdobyć klucz, który właśnie otwierał ostatnią.
Ty, mam pomysł, idę zrobić herbatę.
Idź zrób zrobić herbatę z prądem, idź zrób zrobić, idź zrób zrobić.
Uuu.
<laughs> Dobra, no to wchodzimy na naszego kładzika. Pierwszy, pierwsza, e, pierwszy kładzik w ogóle w tej grze. La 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 la. No ogólnie e, składem będziemy mieć jeszcze styczność na pewno nie raz, ale bym się przewrócił! Nie! Oh my god! Really, man? No, pierwsza akcja składem już oczywiście wypadek na miejscu. A ja nie zapisałem jeszcze gry. Bosko! I tak w ogóle tam był sekret. Nie. Muzyczka już jest. Myślę, że najpierw sobie przeskoczymy tą dziurę. No tak jak wspomniałem, ta muzyka w tym Tomb Raiderze jest po prostu imponująca, więc... Okej. To było endem, endem. No i dobra, idziemy po kolejny sekret. Bardzo fajnie, fajnie są niekiedy pomieszane sekrety. Mhm, tak. No, wiedziałem. No wiedziałem, że jak ja to... Jak Snapek gra w Tomb Raidera, to zaczyna się jego lamienie w tego Tomb Raidera, więc... Przygotujcie się na to. Okej, mamy drugi sekret. Ammunition, am, amunicję do shotguna. Nasze kochane flary. Jak ktoś to kiedyś ostatnio powiedział, zapalniczki. I duża apteczka. Okej. A teraz ja tam przeskoczę? Nie no, powinienem przeskoczyć ogólnie. Powinienem ogólnie tam to przeskoczyć.
Pam, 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 pam. No, to wchodzenie jest czasem monotonne, ale wiecie. Po co przyspieszać na czas let's playa? Okej, dobra, będziemy próbować tam teraz skakać. No, Andy i jego podejście do kuchenki gazowej. Okej, za chwileczkę też właściwie to chodzimy... Mm, za chwileczkę będziemy w tym momencie, o którym wspomniałem, którego nie lubię i właściwie nie wiem, jak to zrobić. No ale w sumie tak wypadałoby pokazać dwie drogi, a nie tylko tą jedną.
Z kuchenką to ja się chyba jeszcze nigdy nie kupałem.
Eee, o.
Krzywa zapalniczki.
Kolejny fajny soundtrack. Myślę, że ty nie umiesz mi odpalać. Okej. Okay. Mhm, no. Lara i jej very funny skoki. Okej, dobra. <clears throat> Skończyły mi się sloty.
Kup nowe.
Muszę kupić konto premium do Tomb Raidera trzy, żeby mieć więc większą ilość slotów. Wow, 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 zapomniałem o tobie, zapomniałem o tobie, zapomniałem o tobie.
Chciałem ci nie zrobił.
No bardzo dobrze mi nic nie zrobił. Okej. Kucamy. No, nasze kucanie teraz będzie bardzo tutaj modne i do twarzy. Dobra, mm, jedna prosta sprawa. Jak sami widzicie, <clears throat> tu jest dziura, w której, w którą na razie nie wchodzimy. Właściwie tu nie wchodzimy w ogóle, bo byśmy spadli znowu w to miejsce, w którym, z którego wchodziliśmy wtedy. Więc musielibyśmy skakać od początku, więc to nie ma sensu. Bierzemy apteczkę. Wchodzimy tu.
E? Do czego ty strzelałeś?
Gdzie są małpy? Będą małpy. Albo małpy będą tutaj dopiero. Okej, dobra. Mm, no i w sumie za chwileczkę kończymy odcinek.
Już?
No.
Wow.
Kończymy odcinek z tego względu, że chyba zrobię jednak interakcję. Z tego względu, że <clears throat> no chciałbym przejść to dwoma ścieżkami. Raz, że jedną dawno nie grałem.
I teraz tak. Wezmę sobie ten kryształ i na tym miejscu się zatrzymam. Tu na razie skończę, przekonwertuję to, co mam. I teraz tak, słuchajcie. <laughs> No właśnie, to jest to, co mówiłem. Ogólnie będę, y, zrobię chyba odcinek interaktywny, czyli odcinek, w którym sobie wybierzecie drogę między lewą, między lewą a prawą stroną. To są dwie drogi, każda droga prowadzi do tego samego miejsca, co prawda jedna droga jest krótsza, druga dłuższa. Y, natomiast y, nie pamiętam tylko, czy jedna droga jest z kompletem sekretów, czy też ta druga także jest z kompletem wszystkich sekretów. Także no, na tym zakończymy po wzięciu tego kryształu i zobaczymy, co z tego będzie, co z tym będzie dalej. Ja się na razie z wami żegnam, Andy się także z wami żegna, a my sobie zobaczymy, jak to wszystko rozegrać dalej. Dobra, no to trzymajcie się i do zobaczenia w jednej z dróg. Na razie, Zamkowski. Pa, pa. Idziemy lewą stroną. Okej. <clears throat> Ogólnie e, z tego, co na, na pewno wiem, ta droga w ogóle jest... Nie pamiętam jej w ogóle. Nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem, jak tu biec, jak tu iść. Więc myślę, że z biegiem czasu jakoś do tego dojdziemy.